Was wszystkich bardzo gorąco i serdecznie i zapraszam Was dzisiaj na film, który będzie przekazem jakby z pierwszej osoby od niego w Twoim kierunku. Czyli będę używała sformułowania, jakbym mówiła to, co on by chciał Ci przekazać z jego osoby. Nie wiem, tak mi przyszło, tak czuję, że tak powinnam zrobić, więc tak robię. Zobaczymy, jak wyjdzie. Jeżeli Wam się spodoba, to super. Jak będzie rezonować, to jeszcze fajniej. Jeżeli nie, oczywiście to pozostawiacie ten film, nie bierzecie go w ogóle dla siebie i tyle. Dziękuję Wam za Waszą obecność, dziękuję Wam za subskrypcję, za komentarze. Przede wszystkim są niezwykle ciekawe i niezwykle budujące, czy przedstawiające Waszą sytuację, niekiedy naprawdę bardzo trudną sytuację. I wysyłam do Was naprawdę ogromną moc miłości z racji tego, kochane, że no naprawdę wytrwałyście i trwacie czasami dalej z wiarą, z miłością i z nadzieją, bez sił, ale nadal jeszcze z wiarą. No dobra, a teraz łączę się z polem energetycznym tego jednego mężczyzny i zobaczmy, kim jestem. Kim jestem. Kim na obecny moment jestem. Jestem w tej chwili w momencie podsumowania, w momencie, do którego zostałem przyzwany, wezwany, by zrozumieć, by zobaczyć, co do tej pory zbudowałem, co do tej pory dawałem innym, co brałem. To moment, w którym los każe mi zrobić rachunek sumienia. Nie jest mi łatwo. Czuję, że mój świat się zawalił. Czuję, że mentalnie i duchowo umieram. Czuję, że wszystko to, co mogłem, zakończyło się. Czuję, że życie, które prowadziłem, umarło.
I wiem, że muszę to przetrwać, że być może kiedy doznałem mentalnej śmierci, ponieważ zobaczyłem wszystko to, co do tej pory robiłem, czeka na mnie jakiś nowy początek. Nie nauczyłem się, nie odrobiłem tej lekcji, nie zrozumiałem. Dostałem szansę, ale nie miałem odwagi z niej skorzystać. Nie pójdę tą drogą, ponieważ skręciłem w złą stronę. Skręciłem w miejsce, z którego już nie ma odwrotu. Boję się, ale już nie mam wyjścia. Wierzę, że miałem rację w niejednej sprawie. Być może zdałem sobie sprawę z tego, jakim jestem kłamcą. Może, żeby coś zrozumieć, musiałbym zdjąć z siebie te warstwy pozorów, w które jestem ubrany. Może tam gdzieś tą prawdę bym odnalazł. Kiedy tylko wydaje mi się, że znajduję do czegoś klucz i już chcę otworzyć te drzwi, to pojawiają się przede mną następne. Nie potrafię sobie z tym poradzić. Zbyt dużo rzeczy nawarstwiło się. Zbyt mocno ciemność mnie pochłonęła. Pragnę pokoju, pragnę harmonii, pragnę równowagi. Chciałbym, żebyśmy zostali przyjaciółmi. Chciałbym, żebyś nie miała do mnie żalu. Czuję się beznadziejnie. Rozpadam się.
Nie rozumiem, dlaczego aż tak postępowałem, żeby tak bardzo kogoś krzywdzić. Przy tym nawet nie zdawałem sobie sprawy, że krzywdzę samego siebie. Wiem, że jesteś moim odzwierciedleniem. Wiem, że jesteś tą samą duszą. Rozumiem nasze połączenie. Wiem, że są między nami ogromne uczucia i tych uczuć nie da rady niczym zabić. Rozumiem to. Wiem, że odbijasz swoim zachowaniem moje rany, ale jestem wyczerpany. Jestem w ciągłej podróży, bardzo szybkiej podróży i potrzebuję odpoczynku. Jestem tak bardzo zmęczony i pragnę odpocząć. Dlatego odchodzę, dlatego cię ghostuję, dlatego cię zostawiam, dlatego uciekam. Nie mam siły, żeby się z tym zmierzyć, ponieważ nie jestem w stanie doprowadzić naszej relacji na nowo do harmonii. Nie potrafię tego zrobić. Czuję, że muszę uciekać, czuję, że muszę znikać, czuć się niewidzialny. Być może w tej pustce odnajdę siebie. Może zrozumiem kiedyś, co straciłem. Ale na ten moment, poza rozpaczą i rozpadaniem się, nie jestem w stanie myśleć o niczym innym. Gdy patrzę na ciebie, czuję się zdezorientowany, niepewny. Czuję, jakbym stanął w jakiejś niejasnej sytuacji. Być może wysyłasz do mnie jakieś niejasne komunikaty.
Ale pragnę, żebyś mi wybaczyła. Pragnę, żebyś przyjęła moje przeprosiny. Modlę się o to, żebyś była w stanie kiedyś do mnie powrócić. Przepraszam, przepraszam za całe zło, które ci wyrządziłem. Przepraszam za swoją nieobecność. Przepraszam za to, że doprowadziłem nas na skraj rozpaczy. Pragnę cię, pożądam cię. Kieruje mną pożądanie w twoją stronę. Lub pragnę, żebyś mi wybaczyła, że pożądam, że mam tak silną energię seksualną, że nie jestem w stanie być tylko z tobą. Wiem, że zniszczyłem, wiem, że złamałem tobie serce, ale tym samym złamałem to serce sobie. Wiem również, że ta moja seksualność zniszczyła naszą miłość. Niepanowanie nad pożądaniem i doprowadziło do złamanego serca, twojego i mojego zarazem. Jesteś taka piękna, pełna wdzięku, taka urocza, tak ciepłym sercem mnie obdarzyłaś, a mimo wszystko ja to zniszczyłem. Widzę, jaka jesteś życzliwa, widzę, jaka jesteś piękna. Dostrzegam wdzięk w każdym twoim zachowaniu. Ale chyba muszę odejść. Muszę się odsunąć od tego, co dawało mi kiedyś bezpieczeństwo, co nazywałem rodziną. Potrzebuję ustalić coś i iść w tym kierunku.
Dałem na siebie wpłynąć. Dałem wejść komuś między nas. Zrozumiałem, że to był błąd. Zrozumiałem, że to nie była prawda. A jednak wpuściłem tego kogoś między nas. I ta osoba miała na mnie ogromny wpływ. Przez nią odszedłem od tego, co było dla mnie ważne albo najważniejsze. W tym momencie jestem dodatkowo zestresowany, bo dałem się wplątać w jakieś sytuacje finansowe, w jakieś kontrakty. W tej chwili czuję ogromny stres. Muszę się zająć tym, co dodatkowo narobiłem gdzieś na zewnątrz, co nie miało bezpośredniego wpływu na ciebie, chociaż może zawsze miało. Ale sytuacja jest ogromnie stresująca, ponieważ muszę teraz wyjść z tych turbulencji finansowych, wyjść z tego napięcia, które zbudowałem. Zasiałem ziarno i chcę się rozwijać. Chcę nad sobą pracować. Chcę wzrastać. Ta osoba, która weszła między nas, pokazała mi w pewnym stopniu, że muszę postawić na ten samorozwój. Ale najpierw muszę odnaleźć własną duszę. Uciekam. Blokuję się, odpycham cię. Muszę cię uwolnić, oddalić się od ciebie. Mam jakiś zniekształcony obraz nas, mam jakiś mglisty osąd, mam jakieś iluzje, które mi nie pozwalają z tobą zostać. Moje negatywne myślenie jest związane z jakimś przekleństwem. Nie rozumiem, czy ktoś rzucił na mnie klątwę, czy ktoś uprawiał na mnie jakieś czary, ale nie jestem w stanie dostrzec tego, co widzisz ty.
Na sam koniec pragnę ci jeszcze powiedzieć, że niczego nie mogę ci obiecać, że jestem mężczyzną w dramacie. Moja męskość to dramat. Z drugiej strony zadaję sobie pytanie, dlaczego nie mogę od ciebie odejść? Dlaczego jest mi tak trudno? To wszystko to jest dla mnie za dużo. To wszystko to jest zbyt dużo. Miałaś rację. Chciałbym być na ten moment inną osobą. Nie potrafię odczuwać, nie jestem w tym dobry. Zawsze polegałem na myślach, zawsze polegałem na logicznym umyśle, ale i on tym razem mnie zawiódł. Nie radzę sobie z twoją miłością, ona jest zbyt silna i zbyt czysta, zbyt intensywna. I wiem, że nikt nigdy w życiu nie zrozumie mnie już tak, jak rozumiesz mnie ty. Ale nie mogę tego zrobić teraz. Nie mogę do ciebie wrócić. Nie mogę dać ci miłości. Nie mogę otworzyć przed tobą serca. Pragnę, byś mnie zrozumiała i pragnę zrozumieć ciebie. Czy to się zmieni kiedyś między nami? Chcę być inny. Nic nie rozumiem. Bardzo mocno poruszyłaś mną.
Muszę cię odpuścić, by znaleźć siebie. I teraz te cztery ostatnie karty, słuchajcie, wyczułam absolutnie, że to jest wasza energia. Do tej, czy to się kiedyś zmieni, to jest jego energia, a tutaj w moment po prostu pokazane, chcę być inna, nie rozumiem, poruszyłeś mnie tym może wyznaniem, ale muszę cię odpuścić, by znaleźć siebie. Ja myślę, że to jest absolutnie wasza energia, moje drogie. No chyba nawet mnie poruszył. <laughs> Powiem wam, że chyba mnie poruszył. Ja bym chciała jeszcze zobaczyć kartę od aniołków. Dla niego czy dla was. No takie mocne wyznanie, prawda? Niewinność. No aniołki tutaj właśnie przekazują dla niego. Ukochany, w rzeczywistości każdy jest niewinny, bo nikt nie może zniweczyć doskonałości dzieła Bożego. Przekaż nam swe jarzmo, a złagodzimy jego ciężar. Przekaż nam swoje poczucie winy, złość i wstyd, zaciemniające twój obraz świata. I znowu ciesz się pokojem serca. No właśnie, no bo tutaj trzeba właśnie miarowy postęp. Podziwiamy Cię za postępy, jakie poczyniłeś, pamiętając o miłości podczas swoich codziennych zajęć. Wyraźnie widzimy, jak wzbogacasz świat swoimi myślami, uczuciami i aktami miłości. I to może być przekaz dla Was, a może być przekaz dla niego, że każdy krok do przodu w jakiejś kwestii uzdrawiania siebie, zrozumienia, pragnienia wybaczenia, czy uzyskania właśnie przebaczenia od kogoś, w tym wypadku od Was, jest doceniany. To nie jest tak, że jeżeli ktoś robi rachunek sumienia, a karta sądu o tym mówi, że zostaje wezwany do rachunku sumienia, że zostały mu pokazane to wszystko, co wyrządził przez ten czas i do czego doprowadziło jego zachowanie. Ale nie jest zły, on nie ma w sobie zła. Może ma ciemność, którą musi uzdrowić, ale nie ma w sobie zła. W tej chwili wydaje mi się, że jest to niemożliwe i ten arcykapłan w odwrocie jakby pokazuje, że no nie tędy droga do uzdrowienia. Ale nie przekreślajmy jego, nie przekreślajmy. Dajmy mu szansę.
Może ten człowiek nie podziela twoich poglądów, może nie chce w ten sposób, ale widać, że jest szansa na to, żeby mu przebaczyć. Jest tutaj czysta skrucha. Czy to w czymś pomoże? Nie wiem. Ale być może któraś z was powinna to usłyszeć, bo nigdy nie usłyszy tego bezpośrednio od niego. Tak mi się teraz troszkę smutno zrobiło, ale no, za swoje błędy trzeba zapłacić, prawda? Zawsze przychodzi takie to wyrównanie, takie zrozumienie, taka świadomość tego wszystkiego, co się w pewnym momencie zadziało i nie można już tego cofnąć. Trzeba się z tym pogodzić, zaakceptować, uleczyć, poprosić o wybaczenie, bo to wybaczenie jest chyba w tym wszystkim najważniejsze, żeby się z tego oczyścić. No i iść dalej w życie. Takie to życie tu nasze, na naszej ziemi jest, prawda? Czasami robimy coś z powódek właśnie takich, że nasza duma została urażona, nasze ego zostało urażone. Mamy jakieś problemy, jakieś uzależnienia. Nie panujemy często nad swoimi instynktami. I przekreślamy świadomie albo nieświadomie. Jeżeli nieświadomie, to zawsze przychodzi moment, że ta świadomość przychodzi. Ale idziemy za tymi instynktami, bo my jesteśmy ludźmi. My błądzimy. Nie zawsze trafiamy w to miejsce, gdzie trzeba od razu. Zaprzepaszczamy niektóre szanse. Ale również wybaczamy, kochamy, pomagamy sobie nawzajem. Nie trzymamy urazy, wspieramy. Wiecie co, ja chyba już po prostu na tym zamknę ten rozkład. Życzę Wam i jemu wybaczenia z obydwu stron, zrozumienia i uleczania serca. Życzę Wam spotkania na swojej drodze takich ludzi, którzy już nigdy Do tego stopnia nie pozwolą sobie na przekraczanie pewnych granic. Jesteście bliźniaczymi duszami. Być może właśnie po to się spotkaliście, żeby te rzeczy właśnie się zadziały. Może właśnie tak to wszystko miało być. Zastanówcie się nad tym. Życzę Wam miłego wieczoru. Ściskam, pozdrawiam. Pa, pa.